This is a dangerous groups that we're dealing with now.
Prepare for launch in 3, 2, 1.
Witam serdecznie, siemaneczko, z tej strony LEFF i Walles. Opowiemy wam trochę o Wallesie i o imprezce, na której będzie można Wallesa zobaczyć.
Jak w zoo.
Jak w zoo, dokładnie, będzie można kupić bilet i zobaczyć, kim jest Walles. A tak na poważnie to trudno będzie mi to wykonać, ten wywiad na poważnie, ponieważ się znam troszeczkę z Wallesem osobiście. Ale pomimo tego cały czas nurtuje mnie jedno pytanie.
Nie, my się nie znamy, my się nie znamy.
Od 10 lat nurtuje mnie jedno pytanie, kim jest Walles? I proszę tutaj o poważną odpowiedź.
To mam chwycić pałeczkę? Słuchaj, no Walles jest postacią fikcyjną przede wszystkim. Jest kurwa papetem, kurwa, papetem zawieszonym na sznurku, kukiełką. No i co? No i to jest fikcyjna postać, to jest twór, kurwa, to jest, wiesz, to jest... Nie wiem, ja sam Wallesa nie ogarnąłem nigdy do końca, nie wiem, w 100%, to jest poza...
Czyli Wallesa należy traktować z dystansem, tak? Ponieważ nie wiem, czy wiesz, większość ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy. Jest to trochę taki prowokacyjny wizerunek twojej osoby.
Ale którzy ludzie? Pokaż mi tych ludzi i ja z nimi pogadam.
Twoi fani, których...
Nie mam fanów. Ja nie mam fanów.
No właśnie. Tu masz hejterów.
Samych, samych hejterów.
A kto jest dla ciebie ważniejszy? Fani czy hejterzy?
Chyba porówno.
Tak? A jak idziesz po ulicy, to nie boisz się, że ktoś ci zajebie albo coś takiego?
Że ktoś mnie zastrzeli, kurwa, albo wbije kosę.
Nie, nie jesteśmy w Stanach, nie?
Nie, no i właśnie mi się wydawało, że jesteśmy w takich mentalnych stanach, nie? To cały czas mi się wydaje, że jestem w Stanach. Od kiedy wróciłem ze Stanów, cały czas się czuję jak w Stanach.
Czyli dowiemy się, kim jest Walles?
No nie dowiesz się, kim jest Walles.
A osobiście...
Walles jest postacią wygenerowaną przez lata twórczości, kurwa, przez lata pisania braggadocio, kawałków.
Ale ja się... Przepraszam, że ci przerywam. Chciałem się zapytać, czy ty chcesz jakoś to wyprostować, bo ludzie cię nienawidzą często za ten wizerunek wykreowany.
No ale to mówię, pokaż mi tych ludzi. Ja nigdy w życiu się nie spotkałem. Ja dostaję tonę miłości od ludzi, wiesz. Przechodzę ulicą, ludzie biją ze mnie piątki, wiesz, no
Nie jest taki diabeł zły, nie?
nie taki diabeł strasznego malują.
Dobra, nie będziemy <clears throat> tutaj może już tej zagadki rozkminiać tak bardzo, bo rozwiałeś moje wszystkie wątpliwości, ale mam pytanie, nad czym aktualnie pracujesz i co można się spodziewać na koncercie?
Nie ma co rozkminiać. Tego. Słuchaj, pracuję nad drugą częścią mixtape'u Leonardo da Vinci. Nowy mixtape będzie się nazywał Juliusz Cezar Mixtape. Także będzie grubo.
A czego na koncercie, tak? Co na koncercie? No na koncercie będzie przekrojowo przez całą moją dyskografię, od kiedy solowo zacząłem nagrywać, wszystkie kawałki będą solowe. Może coś z tego mixtape?
A pół godziny tylko mamy, to się nie wiem, czy się uda.
No nie, no nie,
Z każdej płyty jak weźmiesz po kawałku, to
jak będę grał po 2 minuty czy po minutę jakiś kawałek, to wiesz, to pół godziny myślę, że mi starczy spokojnie.
cały wieczór będziesz napierdalał. Tak? A małpy będą?
Będą.
Będą małpy. To elegancko, no ale jeszcze mam takie pytanko, może coś jednak chciałbyś zdradzić na temat tego, jeszcze raz nazwa płyty?
Znaczy wiesz co, ja nie mam ochoty nic zdradzać, kurwa, bo to tak jakbym zdradzał sam siebie, wiesz, po prostu Juliusz Cezar.
Juliusz Cezar, właśnie to było dla mnie kluczowe, Juliusz Cezar.
To jest trochę abstract rap, wiesz, ja jestem na przykład wielkim fanem Seana Price'a, takiego rapera ze Stanów Zjednoczonych, który niestety umarł, bo dostał jakiegoś, kurwa, ataku serca. I co? No i on robił właśnie taki rap, jak ja chciałbym robić i kontynuować tutaj w Polsce, zaszczepiać po prostu, wiesz, pewne pomysły, idee. Nie do końca jest to rozumiane przez wszystkich, co ja właściwie robię, ale to jest taki poziom abstrakcji, na który już się nie może zwykły umysł dostać po prostu.
Bardzo cieszę się, że w ogóle udało się z tobą porozmawiać. Nie było łatwo tutaj trafić.
Nie było łatwo, terminarz mam zajęty, kurwa. Koncerty, plakaty, zdjęcia z fanami, ogarnianie dupeczek, kurwa, palenie zioła, wiesz, po prostu nie wszystko.
Nie, bo ogólnie osobiście można zauważyć, że rzeczywiście Walles jest tą postacią zupełnie inną niż osobiście i mało tych materiałów w sieci, dlatego cieszę się, że mogłem się jakoś przyczynić do tego.
Bardzo się cieszę, że mogłem tu przyjść, wielka piątka bita z tobą zawsze, Lew.
Jeszcze mam takie do ciebie pytanie, bo doszły mnie słuchy, że jesteś tutaj jedynym freestyle'owcem, więc pomyślałem,
Że dasz 5-sekundowy freestyle, kurwa, na jeden wers.
że zapierdolę taki beatbox, że twoja babcia wyskoczy z majtek.
No dobra, dawaj. Chcę być jak Sean Price, więc szykuj mój hajs, to tak naprawdę mój hype, to tak naprawdę mój vibe, to kurwa kto jest tu z nas, kto na tym się zna, to tak naprawdę wiesz, to cały czas jest ten lans. Nie jestem brzydki, nie jestem krótki, nie jestem jak złota rybka i mam też sutki i kurwa mam pępek i kurwa to piękne, po prostu tutaj z każdym procentem mam wejście. Mam wejście na beat. Cały czas to robię, bo cały czas mi wstyd za siebie, za moje stany, w których się przeobrażam. Wiesz, tak działa władza, to hazard, strój nagiego cesarza. Prawda nie pobłaża.
I się nie obnaża.
I się nie obrażaj na mnie. Nigdy więcej się na mnie nie obrażaj.
Dzięki jeszcze raz, szkoda, że peace.
Dzięki, peace and love and happiness.
Wpadajcie na imprezkę.